Podczas panelu rozmawialiśmy między innymi o tym, w jaki sposób technologia i trendy, które pokazują nam, w którym kierunku zmierzamy, jak można to połączyć z wyzwaniami zrównoważonego rozwoju. Mówi się często, że o sprawiedliwej transformacji, czyli o transformacji, która będzie łączyła oczekiwania społeczne. Ja bym chciał dodać do tego jeszcze oczekiwania związane z ochroną ekosystemów, ale właśnie myśleć o tym, w jaki sposób technologia wspiera proces transformacji, a w jaki sposób transformacja może wywołać pewne zmiany w technologii, czyli budowanie czegoś, co nazwałem w trakcie panelu odpowiedzialnymi technologiami i odpowiedzialnymi innowacjami. W procesie, który się nazywa Twin Transition, czyli taka transformacja, która łączy wymiar technologiczny z wymiarem zrównoważonego rozwoju i to powoduje, że rzeczywiście te technologie, z którymi mamy teraz do czynienia, muszą służyć temu, aby wzmocnić nasze nakierowanie na realizację celów zrównoważonego rozwoju.